Posiałam pomidory taką metodą w kubeczkach, jak może pamiętacie. Dałam tylko trochę podłoża, posiałam nasionka tutaj. No i to było 18 marca, teraz mamy 3 kwietnia, pomidorki wyglądają tak. I one kiełkowały w różnym tempie. Te były pierwsze i już dosypałam jakiś czas temu podłoża, bo ten pomidor wystrzelił w górę. Dziękuję za pomidor Stalin. I rośnie jak na drożdżach, jest największy ze wszystkich. No i widzicie, to było w sumie szybsze niż pikowanie, bo tylko trochę ziemi dosypałam, nie wyciągałam korzeni, nic takiego nie robiłam. Pomidory nie przeżyły żadnego szoku, czyli muszę potwierdzić, że to jest metoda, która nie zatrzymuje wzrostu pomidorów. No i będę je za jakiś czas przepikowywać do półlitrowych pojemników z całą bryłą korzeniową, czyli mogę polecić na razie tą metodę. Zaraz Wam pokażę szczegóły. Kaja, pilnujesz pomidorów? Pomidory włożyłam do takich plastikowych, przezroczystych pudełek, ponieważ ta panna by się bardzo zainteresowała nimi. No i widzicie, są pomidory różnej wielkości. Te są właściwie jedne z największych, ale mam też dwarfy, które są krótsze. Na przykład to, Dwarf Purple Heart, które są większe. Zaraz Wam pokażę, jak dosypać tego podłoża. Czyli tak, jak widzicie, to są pomidorki, którym jeszcze nie dosypywałam podłoża, bo te wzeszły dosyć późno. To jest taki gigantyczny pomidor Mega Marv, Kaja. I widzicie, czasami wykiełkowały 3. Siałam po 4 nasionka, ale czasami wykiełkowało tylko jedno. Niektóre wcale nie wykiełkowały, niektóre miały 4, niektóre 3. Dlatego sieję zawsze więcej nasion, bo jest zawsze takie ryzyko, że po prostu nie wszystkie wykiełkują. Teraz biorę nożyczki i żeby po prostu nie uszkadzać tych korzeni, nie wyciągać, ucinam te najmniejsze. Po prostu ucięłam te mniejsze pomidorki, zostawiłam najładniejszy, dosypałam podłoża. Tutaj na przykład są pomidory, które są silniej rosnące. German Red Strawberry i Black from Tula. Tu już było troszkę podłoża dosypane, ale teraz jest czas, że można dosypać troszkę więcej. Po prostu bardzo szybko się to robi. Nie uciskamy tego podłoża zbyt mocno. W ogóle to miałam spory problem z podłożem.
Tym pierwszym przestały mi siewki rosnąć, papryk i pomidorów i musiałam iść na poszukiwania lepszego podłoża. To wygląda na lepsze, wszystko zaczęło rosnąć, no ale musiałam poprzesadzać wszystko, co miałam w tamtym podłożu. Może powiecie, że tyle samo czasu zajmuje, co pikowanie. No, nie wiem. Mi się ta metoda raczej podoba. Kai też, <laughs> jak widzicie. Kaja w ogóle jedzie do kawalera pewnie jutro, żeby mieć kociaki. Nie wiem, czy jest gotowa, bo trochę się uspokoiła, ale zobaczymy. No i pomidorki gotowe. Ja tutaj zmieniam te pomidory, które są pod lampą. Tu widzicie, jest jedna lampa, tam jest druga, bo te, które były pod lampami, dużo szybciej rosły i to były te właśnie, które Wam pokazałam w pudełku. Wczoraj wieczorem je wymieniłam na te, które wcześniej były w pudełku, żeby sobie podrosły. Także światło ma duży wpływ na wzrost pomidorów i kolor, bo tamte są dużo ciemniejsze, te są takie raczej blade. Niektóre, tak jak ten, dopiero wykiełkowały po długich zmaganiach. To jest jeden z tych olbrzymów. I w sumie mam 70, miało być 70 pomidorów, ale niektóre musiałam nawet dokupić, takie na przykład jak Sungold F1, żeby zrobić mój eksperyment. No ale w większości pomidorki mają już liście właściwe i tutaj sobie w tych kubeczkach rosną. Następny etap to będzie przesadzenie do większych pojemników i wyniesienie do inspektu na dwór. Tutaj zabezpieczenie przed Kają, papryki w pudełkach. Nie mają tutaj zbyt dużo światła, ale ona siada na tych pudełkach i po prostu są bezpieczne i też wynoszę je już trochę na dwór. Tutaj trochę papryk. Zobaczcie, niektóre pomidorki dopiero wzeszły, tak jak na przykład ten. Musiałam go dosiać. Aha, jedna taka sprawa o tym sposobie siania. Jeżeli mamy tylko tyle podłoża, tak malutko, to jest takie ryzyko, jeżeli postawimy te kubeczki na południowym parapecie i jest słoneczny dzień, to wtedy to podłoże bardzo szybko wysycha. I ja pojechałam do pracy na 12 godzin i po prostu ta odmiana Dwarf Parfait po prostu padła. Wyschło podłoże, wyschły siewki i musiałam siać drugi raz. Tak, Kaja? Tak było. Także uważajcie, utrzymujcie wilgotność podłoża, jeżeli siejecie tą metodą z małą ilością podłoża na dnie, a zwłaszcza podłoża, które nie jest zbyt dobre. Także ja to wietrzę w tym momencie, ale zamykam i Kaja sobie może siedzieć. Jak jest słoneczny dzień, ona uwielbia siedzieć na tych pudełkach, bo to jest południowe okno i jest po prostu ciepło. Tak? Tak. Jeszcze jedna taka mała uwaga na temat siania tych pomidorków w kubeczkach. Jeżeli siejemy 4 nasionka, to starajmy się je posiać w centrum, bo <laughs> skończycie tak jak ja. Ja sobie siałam tak. Jedno tu, jedno tu, tu i tu. I w sumie żadne nie było w centrum. I widzicie, jak wam wykiełkuje ten z boku, to wygląda to trochę nie za bardzo, ale w sumie nie wpływa to na jakość sadzonki tak bardzo. Tylko po prostu, no nie wiem, mi to przeszkadza. I teraz mam dwie sadzonki tej odmiany, którą bardzo chciałam. Cuore Antico di Acqui Terme. No i normalnie to bym ucięła jedną, tak jak wam próbowałam pokazać, po prostu ucinam tu, ale ta odmiana jest dosyć rzadka, nasiona są trudno dostępne. Niektóre pomidory mi nie wzeszły, więc sobie tak myślę, że chyba sobie zatrzymam dwie sadzonki tej odmiany. Jak myślicie? Kaja, jak myślisz? Nic nie myślisz? No i myślałam jeszcze, żeby w tych pudełkach zrobić otwory, ale jakoś jeszcze do tego nie doszło. Wypalić lutownicą albo wywiercić, no ale pewnie tego już nie zrobię. Przykrywam tylko, ponieważ jest 14 stopni dzisiaj na zewnątrz. Wynoszę na zewnątrz, żeby dostały więcej światła po prostu. Czyli podsumowując, wady i zalety tej metody kubeczkowej. Wady to takie, że szybko wysycha taka ilość podłoża, trzeba uważać na to, żeby zawsze miały wystarczająco wilgotno. Zalety to to, że nie uszkodzamy korzeni. Wiem, że niektórzy mówią, że pomidory lubią pikowanie, lubią przesadzanie, ale każda roślina lubi pikowanie i przesadzanie, jak dostaje więcej podłoża i nowe podłoże, świeże. Także nie wiem, ile w tym jest prawdy, czy uszkadzanie korzeni naprawdę pomaga pomidorom, czy nie. Dlatego robię ten eksperyment. Jak na razie to miałam <laughs> problem z podłożem, Także trudno mi powiedzieć, czy ta metoda jest lepsza od innych, no ale tak zrobiłam. Zajęło mi to mniej czasu, oszczędziłam sporo czasu przy pikowaniu. Ta moja metoda z pudełkami też mi się bardzo podoba, bo nie mam tyle miejsca na tym moim stelażu, na tych drzwiach do ogrodu, żeby wszystkie moje 70 kubeczków zmieścić i jeszcze papryki do tego. Także te pudełka przezroczyste są na parapecie i dla mnie się sprawdzają bardzo dobrze. Zwłaszcza jeżeli macie zwierzęta domowe, koty czy jakieś zwierzęta, które mogą Wam po prostu zrzucić Wasze siewki z parapetów, to taka ochrona w pudełkach przezroczystych jest dobra. No, tyle mam do powiedzenia na dzisiaj. Obserwujcie, co się dalej stanie, jak będą rosły. Pozdrawiam i cześć.